Wejdziemy za chwilę na lekcję biologii do klasy 5A. A wejdziemy tam po to, żeby sprawdzić, w jaki sposób nauczyciel może zrobić listę obecności na lekcji. Od niedawna jest to w miarę prosta czynność, teoretycznie, natomiast w praktyce możemy tam potknąć się o pewne niespodzianki, o ile można się o niespodzianki potknąć. No dobra, jestem nauczycielem i moja klasa składa się, mam w tej klasie 6 uczniów. Jak widzę, już piątka z nich jest na lekcji, pewnie szósty zaraz dołączy, no więc dołączę i ja. Dobra, jestem już na lekcji. Od tego momentu mogę skorzystać z takiego mechanizmu, jaki mi od niedawna Teamsy udostępniają, czyli pobieranie listy obecności. Jak to zrobić? Klikam, czyli pierwszy sposób. Klikam sobie na tę ikonkę ludzików i wybieram strzałkę w dół z podpowiedzią pobierz listę obecności. Klikam ją, ściągnie mi się plik za chwilę, który będę mógł otworzyć i w tym pliku teoretycznie będę miał wszystkie informacje o dołączeniu i rozłączeniu z lekcją poszczególnych uczniów i konkretnych godzinach. Dobra, otwieramy ten plik. No i co my tutaj widzimy? Widzimy tak, to jestem ja, dołączyłem do lekcji przed chwilą, a tu jest ta moja piątka uczniów, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, którzy to dołączyli przede mną, jak mówi ten napis. Nie wiem, kiedy dołączyli, czy godzinę wcześniej, czy 5 minut wcześniej. No i z tego pliku się nie dowiem. Może to być informacja dla mnie interesująca, może nie być, no ale tutaj tego nie widzę. Dobra, i tak to wygląda. No i czekamy jeszcze na jednego ucznia. No i tak czekamy, czekamy. Załóżmy, że on już dołączy za chwileczkę. I teraz się przełączę na widok właśnie tego ucznia. Jestem teraz Filipem Woźniakiem. No już załóżmy wstał, przemył oczy, siadł do komputera i dołącza do lekcji. I coś tam go z tej lekcji wyrzuca, nie wiem, problemy z internetem albo jakieś inne problemy, no i tak sobie tak zasymulujmy tą sprawę. No i tam znowu do tej lekcji dołączył. No i tam był, trochę był, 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 był. Znowu go wywaliło z tej lekcji. Znowu dołączył. No i zobaczmy, jak my to widzimy w tym naszym pliku z listą obecności. Czyli przechodzę na widok nauczyciela ponownie. Właśnie to zrobiłem. I znowu sobie pobieram listę obecności. Tutaj widzę Filipa, już mam na lekcji. Klikam sobie pobierz listę obecności.
Otwieram plik. No i mamy tak. To, co mieliśmy wcześniej, plus informacja o Filipie, że dołączył, opuścił, dołączył, opuścił, dołączył, czyli prawdopodobnie miał jakieś tam problemy z internetem. No dobrze, i załóżmy, że teraz ten Filip znowu go z tej lekcji nam wyrzuci, tak? I go nie ma na lekcji. I powiedzmy, że podobny problem będzie miał kolejny uczeń, czyli Adam Zając. Też go tam internet wyrzuci z tej lekcji na przykład. No i niechcący się tak stanie, że i my będziemy mieli jakiś problem z internetem, albo wciśniemy jakiś przycisk, który nas wyrzuci z lekcji, albo cokolwiek podobnego. I sobie to zasymulujmy w ten sposób, że ja lekcję odświeżę, znaczy stronę odświeżę, co spowoduje, że mnie z tej lekcji wywali. Czyli nie odświeżamy strony w czasie lekcji. No i tak patrzę, że mnie wyrzuciło. To ojej, ojej, wyrzuciło mnie z lekcji, muszę tam szybko dołączyć. Czekam, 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 czekam. Dobra, szybko dołączam do lekcji. I tak sobie myślę, o kurde, albo coś tam sobie innego myślę, ale myślę sobie później, no to szybko zróbmy tą listę obecności, bo jak znowu mnie wywali z internetu, to nawet tej listy nie będę miał. No to klikam sobie na ludzików, klikam sobie pobierz listę obecności, otwieram plik i co ja w tym pliku widzę? To, co się stało teraz, tak? Czyli moje dołączenie do lekcji od tego momentu, kiedy mnie z niej wywaliło. Nie widzę tej historii, która była przed chwilą. Widzę, że wszyscy dołączyli niby teraz, tak jak Wam na początku powiedziałem, i nie mam tych dwóch uczniów, którzy załóżmy sekundę po sprawdzeniu listy, po ściągnięciu listy obecności dołączyli do lekcji. Gdyby teraz oni dołączyli, no to a ja bym ten plik potraktował jako taki święty plik z listą obecności z tej lekcji, no to miałbym nieprawdziwą informację. Podobny. Problem też jest z takim sposobem ściągania listy obecności, że jeżeli nie będę pamiętał o tym, żeby tą listę zrobić w czasie lekcji, tylko sobie lekcję zakończę, a później będę chciał, żeby uczniowie, a później sobie o tej lekcji przypomnę, o tej liście, no to sobie taką sytuację zasymulujmy. Czyli kończę spotkanie. I tak, ojej, zapomniałem listy obecności zrobić. No to szybko do tej lekcji się jeszcze dołączę.
Dodam się do... Kliknę sobie ludzików, pobiorę listę obecności. To ma tylko mnie, tak? No i nie ma takiej opcji, żeby tą listę w takiej formie pobrać po zakończonej lekcji. Czyli jest to sposób szybki, prosty, natomiast ma takie właśnie różne, różne problemy z nim związane. Innym sposobem, nie chcę tego zapisywać, czy zapisać? Nie, nie. Dobra. Innym sposobem sprawdzenia listy obecności, którą nam dają Teamsy, jest sprawdzenie tej listy w części administracyjnej. Ta część nie jest dostępna, czyli drugi sposób, tak? On nie jest dostępny dla nauczycieli, trzeba mieć uprawnienia administratora, ale jest taka możliwość. Wchodzimy sobie do części administracyjnej, rozwijamy wszystko, wybieramy sobie Teamsy, klikamy na użytkownicy, wybieramy siebie jako tego nauczyciela, klikamy historia rozmów i mówimy tak, ta lekcja była 25 maja o tej 19 z czymś i mamy taką oto listę osób biorących udział w lekcji. Możemy sobie ją wyświetlić w trochę fajniejszej formie, w postaci takiego oto wykresu. No i mamy tak na jednej kartce, na jednym ekranie wszystkich uczniów z informacją, czy ich tak wywalało z lekcji, czy nie wywalało, kiedy dołączyli, kiedy nie dołączyli i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, tak jak mówiłem, jest to tylko dostępne dla administratora. Gdyby jakiś administrator dużej szkoły musiał w taki sposób nauczycieli obsługiwać, no to miałby problem z czasem, tak? Czyli drugi sposób. Trzeci sposób, jaki pokażę, jest związany z tym, że taka lista obecności może być też taką listą, taką kontrolującą aktywność uczniów. Czyli nie patrzymy tylko, czy uczeń na lekcji był, w sensie włączył sobie komputer i poszedł spać, tylko czy brał udział w lekcji. No i jak takie coś można by zrobić? Tworzymy sobie formularz, który wygląda w taki oto sposób. Lista obecności, klasa piąta, żeby później mi się łatwiej to oglądało. I mam taki napis. Wpisz poniżej słowo, o które prosiłem i kliknij przycisk prześlij. I taki formularz udostępniamy uczniom w naszym zespole. Ja to robię w osobnym kanale pod tytułem Lista obecności, żeby oni łatwo do tego mieli dostęp. No i mówię im na początku lekcji. Na przykład wpiszcie słowo jestem. No i oni mają takie zadanie zrobić. Znaczy mają to tak zrobić. Są w zespole, mają kanał lista obecności, mają tutaj taki formularz lista obecności, mają w to wejść Zaznaczyć, że są z piątej A i napisać jestem. Równie dobrze mogliby tu napisać inne słowo. Czyli na przykład prowadzę jakąś, załóżmy o tym korzeniu lekcję, no i tam mówię, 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 no i mówię, że na przykład drzewa. I tak badam teraz czujność tych uczniów i mówię, napiszcie, jaką ostatnio wymieniłem roślinę, czy tam coś, tak? No i zakładam, że oni mają na ten formularz wejść ponownie wtedy właśnie i napisać drzewo. I taki ktoś wchodzi i sobie pisze drzewo. Tak? I tak się mogę bawić z nimi przez całą lekcję i sobie mogę takich sprawdzań listy obecności zrobić tam X w czasie lekcji. No i sobie po tej lekcji taki arkusz z tymi wynikami ściągam. No i widzę, że który uczeń ile razy mi odpowiedział na te pytania. I mam listę, taką prawdziwą listę obecności, a nie listę kliknięcia w komputer. Czyli to był taki trzeci sposób, który uważam, że jest najfajniejszy. Znaczy najfajniejszy może nie, ale taki super, znaczy super. No on super fajny jest na pewno. Pewnie jest jeszcze dużo innych sposobów sprawdzania listy obecności. Podobno jest tak, że lista obecności, ta, którą pokazywałem jako pierwszą, to ona ma się jakoś tam unowocześnić niedługo i podobno będzie też możliwość ściągania listy obecności po lekcji. Ale chwilowo na dziś nie ma. Na dziś, czyli 26 maja. Miejmy nadzieję, że szybko będzie. Dobra, to dziękuję.